To musi być gdzieś tutaj, niech wszyscy się o tym dowiedzą. Cholera, w szufladach jest mnóstwo dokumentów. Nagle usłyszałam głos dyrektora. O nie! A potem moje spojrzenie padło na kartkę. To jest to, tak. Więc się nie myliłam. Cześć, jestem Alice. Niedługo studniówka, a ja nadal nie mam pary. Ale nie potrzebuję nikogo oprócz Howarda. Kocham go od pierwszej klasy. Dobrze się komunikujemy, a nawet wracamy razem po lekcjach. Ale sytuacja się nie rozwija. Na lekcji historii przyleciała notatka. Zobaczyłam ją i byłam zszokowana. Howard napisał, że chce iść ze mną na bal maturalny. Nie może być, co to jest? Oferta zostania parą? Odwróciłam się w jego stronę zdezorientowana. Być może był to żart, ale puścił oko i posłał buziaka. Ze szczęścia prawie wzleciałam w niebo, ale wtedy do klasy wszedł dyrektor. Przedstawił Deborę, naszą nową koleżankę. Jest ładna, mam nadzieję, że nie wpadnie Howardowi w oko. Jednak nowa dziewczyna z nikim nie rozmawiała i zachowywała się arogancko. Po zajęciach Howard i ja jak zwykle poszliśmy do domu, rozmawiając o tym, dokąd pójdziemy, może nawet na jeden uniwersytet. Nagle zatrzymał się przed nami elegancki jeep. Spojrzeliśmy, po kogo przyjechał. Tu ktoś mnie lekko pchnął od tyłu. To Debora. Wsiadła do tego samochodu i odjechała. Gdy tylko następnego dnia nowa dziewczyna weszła do klasy, Howard od razu zapytał o samochód, więc jaka to jest różnica? Cała klasa wpatrywała się w nią, a ona dumnie skomentowała: mój osobisty kierowca. Wszyscy oszaleli, a potem jak barany wydali z siebie wow. W klasie Howard nie spuszczał z niej oczu i to mnie po prostu wkurzyło. A kiedy zaprosiłam go do jadalni, żeby porozmawiać o wystrojach balowych, zaprosił z nami nową dziewczynę. Co? Ale ta powiedziała, że nie je szkolnego jedzenia, tylko przynosi własne z restauracji. Tu już nie wytrzymałam. Czy ty jesteś bogata, czy co? Klasa zamarła w oczekiwaniu na odpowiedź. Tak, odpowiedziała. Nasza rodzina ma duży biznes i jesteśmy głównymi sponsorami tej szkoły. Dyrektor powiedział, że będzie miał mnie na oku i wyrzuci każdego, kto mnie obrazi. W klasie zawisła grobowa cisza. Dajcie spokój, to kompletna bzdura. Kto zostanie wyrzucony z ostatnich zajęć przed maturą? Ale wydawało się, że mnie nie słuchają. Chłopaki oblepili ją, zaczęli wypytywać o jej zainteresowaniach, a nawet Howard usiadł z nią. Zdrajca. Byłam gotowa wybuchnąć ze złości. Nagle Jack wbiegł do klasy i powiedział, że Thomas został wydalony z klasy równoległej. Wszyscy sapnęli i wpatrywali się w Deborę. Ta uśmiechnęła się i syknęła, że nie trzeba było odbierać i kopać jej torby wczoraj.
Od tego czasu cała klasa podlizywała się do nowej dziewczyny. Howard zapomniał o mnie. Nie chodziliśmy już razem do domu. Było mi ciężko na sercu i chciałam złagodzić mój smutek. Poszłam do sklepu ze słodyczami i nagle zobaczyłam znajomy samochód. Więc to ten jeep. Debora prawdopodobnie siedzi w środku, a może nawet z Howardem. Szkoda tylko, że okna są przyciemnione, nic nie widać. Nagle para w pobliżu krzyknęła taksi i wsiadła do jeepa. Czekaj, co? Jaka taksówka, naprawdę? Dotarło do mnie. Nową dziewczynę wiózł nie osobisty kierowca, tylko taksówkarz. Od razu zadzwoniłam do Howarda. Ona kłamie. Nie jest bogata, a jeep to tylko elitarna taksówka. Właśnie dopiero co ją widziałam. Jak tu jestem zazdrosna. Czekaj. Howard skończył rozmowę, nie wierzy mi. Więc potrzeba więcej dowodów. Po cichu weszłam do gabinetu dyrektora, kiedy jadł lunch w jadalni. Gdzieś tutaj musi być dokument Tomasa. Jestem pewna, że nie został wydalony. Cholera, w szufladach jest mnóstwo dokumentów. Nagle usłyszałam głos dyrektora. O nie, jest już blisko. A potem moje spojrzenie padło na kartkę. To jest to, tak, więc się nie myliłam. Ledwo zdążyłam wyjść, gdy na korytarzu pojawił się pan Taylor. Przywitałam się z nim i przeszłam obok. Pod koszulką było oświadczenie rodziców Tomasa z prośbą o oddanie dokumentów. Po prostu przeprowadzają się do innego miasta i tam będzie się uczył. I to wszystko. Zbierałam dowody. Jeep to właściwie taksówka. Tomas nie został wydalony. Mam oświadczenie rodziców, ale to za mało. Chciałabym dowiedzieć się, gdzie ona mieszka. Pewnie jakaś chałupa. I taka szansa pojawiła się. Debora niespodziewanie zaprosiła całą klasę na imprezę z okazji jej przyjścia do naszej szkoły. Po lekcjach zawiózł nas fajny minivan. Pewnie też go wynajęła w taksówce. Wyjechaliśmy z miasta i nagle zatrzymaliśmy się przed elegancką rezydencją. Nie, nie może tego być. To był prawdziwy pałac, a cała klasa podziwiała go i Deborę. Howard nie odchodził od niej, a potem celowo głośno zaproponował jej pójść razem z nim na bal maturalny. Howard, jak mogłeś? W środku wszystko się urwało, to kompletna porażka. Zamówiłam do domu taksówkę i natychmiast wróciłam. Cały wieczór spędziłam płacząc w swoim pokoju. Jakie to bolesne. Wzięłam smartfona, żeby włączyć jakiś śmieszny film i zauważyłam wyskakujące reklamy. Kurczę, to ten sam dom, w którym właśnie byłam. I adres jest taki sam. Kliknęłam link i byłam w szoku. Firma wynajmuje rezydencję na godziny, doby i tygodnie. To nie jest jej własność. Ona jest kłamcą. Zajrzałam na stronę i na wszelki wypadek ją zapisałam. Teraz mam wystarczająco dowodów. Pozostaje czekać na jutro.
Po lekcjach stanęłam w drzwiach i krzyknęłam. Słuchajcie wszyscy tutaj. Debora jest oszustką, nie jest bogata. Chłopaki zaczęli gwizdać i krzyczeli, żebym się zamknęła. Mam dowody. Potem wszyscy zamilkli i powiedziałam, ten jeep, w którym osobisty kierowca Debory rzekomo ją wozi, należy do Uber. Thomas, który, jak powiedziała, został wydalony z jej powodu, w rzeczywistości przeprowadził się z rodzicami do innego miasta, jak napisane w oświadczeniu. Jak nie wierzycie, to sprawdźcie. I na koniec, dom, w którym wczoraj spędzaliśmy czas, jest faktycznie wynajmowany przez American Tower Corporation. Ty, Debora, jesteś bezczelną oszustką, która chce kupić dobre relacje z klasą kłamstwami. Ta była w całkowitym szoku, a potem cicho wyszła. Chłopaki oklaskiwali mnie i mówili, że jestem super, a Howard zaproponował spacer. Siedzieliśmy na ławce i bawiliśmy się, gdy nagle usłyszeliśmy znajome głosy. To była Debora i dyrektor. Zapytał, czy wszystko jest w porządku, na co arogancko powiedziała, musimy wyrzucić Alice i natychmiast. Pan Taylor pokornie pochylił głowę i powiedział, będzie zrobione. Co? Podobał Ci się filmik? Czekamy na polubienie i komentarze od Ciebie. Miłego dnia!
Cześć, nazywam się Alana i mam szesnaście lat. Z czego jesteś dumna w swoim wyglądzie? Ja jestem dumna z moich włosów. Stracenie tego byłoby dla mnie tragedią, ale stało się. Obejrzyj tę historię do końca, a dowiesz się, jak straciłam włosy, ale zyskałam ukochaną osobę. Mam siostrę Hanna, która ma piętnaście lat, ale mało kto o tym wie, bo naprawdę szkoda mieć taką siostrę. Nie uważa za konieczne, by wyglądać choć trochę uroczo. Nigdy w życiu nie była na przyjęciu. Oczywiście nigdy nie miała chłopaka. Ale jest mądra, właściwie jest kujonem. Dlatego staram się nie kontaktować z nią publicznie i ogólnie udaję, że nie istnieje. Czy potrafi pojąć moją radość? Wysłałam zgłoszenie na konkurs piękności Miss szesnaście i zostałam przyjęta. To była szansa mojego życia. Moi przyjaciele pomogli mi się przygotować. Wymyśliliśmy fajny strój i niesamowite wydarzenie. Cała rodzina przyszła, aby mnie wesprzeć, w tym Hanna. Wydawało się, że więcej ludzi patrzy na śmieszny kostium Hany niż na scenę. Gdyby ktoś zdał sobie sprawę, że ten strach na wróble to moja siostra, zostałabym wyrzucona z pogardą. A oto finał. Ja i inna dziewczyna. To było dla mnie oczywiste. Jury uznało jednak, że musimy wykonać kolejne zadanie. Tylko nie to. Quiz naukowy. Wyglądało na to, że dostałam się do konkursu Miss Nerd. Wiedziałam, że mam kłopoty. Hanna na pewno znała wszystkie odpowiedzi. Spojrzałam na nią z rozpaczą. Hanna wysłała mi znaki. Próbowałam je rozszyfrować, ale mi nie szło. I przez ten głupi quiz przegrałam konkurs.
Czy zdarzyło ci się, że jakaś ważna misja zepsuła się z powodu jakiejś nieistotnej rzeczy? Napisz w komentarzach, jak to się stało. Świat wokół mnie stał się nagle szary i ciemny. Nic mnie nie cieszyło. Hanna mnie pocieszała. Mówiła, że według kogoś we współczesnych konkursach chodzi nie tylko o piękno, ale i o harmonijną, wieloaspektową osobowość. Poprosiłam tak grzecznie, jak mogłam, żeby natychmiast wyszła. Dobrze, że na świecie są prawdziwi przyjaciele. Ktoś przyszedł, pocieszył, powiedział, jaką straszną konkurentkę miałam. To rozumiem. Prawdziwe wsparcie. Czułam się, jakbym ożyła. Miałam nawet siłę, aby znaleźć nowy konkurs, w którym mogłabym zostać doceniona. Okazało się jednak, że maniacy też się tam dostali. Pierwszym etapem nie było zdjęcie w obrazie, ani nawet film przedstawiający talenty, ale esej na temat piękno zewnętrzne jest tym cenniejsze, gdy obejmuje wewnętrzne. To zdanie zostało wymyślone przez jakiegoś Szekspira. Wygooglowałam go. Brzydki, stary i brodaty. Najwyraźniej nie rozumiał nic na temat piękna. Spędziłam dwa dni bez snu i odpoczynku, pracując nad wypracowaniem. Napisałam nawet pierwszą linijkę, ale nie poszło o krok dalej. Nagle rozległo się pukanie do drzwi. Hanna przyniosła mi kubek gorącej czekolady. Byłam tak zmęczona tym głupim esejem, że poskarżyłam się nawet Hanie. Powiedziała, że może mi pomóc. W dwie godziny napisała obszerny tekst. Było wszystko, co mogłoby się spodobać jury. Coś o ekologii, coś o pokoju na świecie i inne bzdury. W każdym razie mój, no cóż, esej Hany został wysoko oceniony i zostałam wezwana do następnego etapu. Na cześć mojego sukcesu moi przyjaciele urządzili wielką imprezę. Dzień wcześniej mama oddzwoniła do mnie i powiedziała, że byłoby miło podziękować Hanie i do niej też zadzwonić. Ale zhańbiłaby mnie tam, chociaż będąc uczciwą pomogła mi. Powiedziałam Hanie, żeby przyszła, ale żeby się ubrała przyzwoicie, żebym nie musiała się za nią wstydzić. Obiecała mi tak zrobić. Przyszłam na imprezę wcześniej. Hanna musiała podejść do biblioteki, więc dowiedziałam się o jej przybyciu dopiero wtedy, gdy poproszono mnie o obejrzenie horroru. Stała w drzwiach w sukience, którą miałam zamiar wyrzucić, z wyprostowanymi lokami. Jedna z dziewczyn powiedziała, że byłaby tak jak ja, gdyby była postacią komediową. Przez całą imprezę starałam się nie spotykać z Haną, a nawet nie przebywać z nią w tym samym pokoju. Nazwałabym swoją imprezę porażką, gdyby nie Zak. Był bratem mojego przyjaciela, bardzo uroczym i niesamowitym gościem. I na tej imprezie w końcu udało nam się jakoś pogadać. Myślę, że on też mnie lubił. Wtedy, w najważniejszym momencie, Hanna wtargnęła do pokoju i zażądała, abym z nią porozmawiała. Dlaczego ci mądrzy ludzie byli tacy szaleni? Wyjaśniłam jej najlepiej, jak umiałam, że trochę brakuje jej taktu. Jęknęła i pobiegła do domu. Co za ulga!
Zak był bardzo fajny, ale czas wracać do domu. Już sobie wyobrażałam, jak dostanę od rodziców za zranienie mojej biednej siostrzyczki. Ale w domu było cicho. Według ludzi Hanna wyszła wcześnie, żeby nie zaspać do szkoły. Oto wiadomości, Hanna nie zaczęła donosić. Dlaczego taki prezent? Jednak nie chciała mi niczego wyjaśniać. Zignorowała mnie. W weekend poszliśmy obejrzeć nowe meble do domu. Spotkaliśmy Zaka w sklepie. Co za niespodzianka! Hanna nagle zrobiła się czerwona jak pomidor na widok Zaka. Co to mogło znaczyć? A kiedy Zak zaprosił mnie na randkę, nadepnęła mi na nogę z całej siły. Kiedy zawyłam, Hanna powiedziała słodkim głosem, że nasi rodzice czekają na nas, powinnyśmy się spieszyć. I zabrała mnie od Zaka. Czy tylko ja mam takie szczęście? Czy twoje rodzeństwo też przeszkadza ci w życiu osobistym? Powiedz nam w komentarzach, czy miałeś takie doświadczenie. Do drugiego etapu konkursu należało przygotować numer muzyczny. Wymyśliłam świetną historię. Na początku numeru miałabym wysoko fryzurę z dużą ilością wstążek, jak w serialu o królowej Francji. W środku piosenki jednym ruchem rozpuściłabym włosy, które opadają na ramiona. Do tego potrzebowałam osoby, która stanęłaby wysoko i wręczyłaby mi rekwizyty. Pechowo żaden z moich przyjaciół nie mógł tego zrobić. Nagle Hanna powiedziała, że chętnie mi pomoże. Tuż przed moim numerem wbiegłam na sekundę do garderoby. I nagle zaczepiłam włosami o wieszak. Co za głupiec to tam położył. Byłam w pułapce. Ani tu, ani tam. W desperacji zaczęłam wołać o pomoc. Hanna przybiegła. Próbowała wyciągnąć wieszak z moich włosów, ale utknął. Hanna powiedziała, że będzie musiała przeciąć wstążki. To była katastrofa, ale zdecydowałam, że to lepsze niż uczepienie do wieszaka. Postanowiłam zmienić numer. Wyjdę od razu z rozpuszczonymi włosami. Hanna wzięła nożyczki, a potem zobaczyłam, jak moje włosy latają mi pod stopami. Szarpnęłam się, żeby się wydostać i wyciągnęłam ogromny pukiel włosów. Poczułam skórę na głowie. To był koszmar, przerażający kudłaty, tępy bob. To było nie do naprawienia. Z takim koszmarem na głowie nie możesz pokazać się ludziom. Rzuciłam się na Hanę, ale zrobiła unik. Zaczęła na mnie krzyczeć, szlochając. Okazało się, że była zakochana w Zaku od dawna i była szalenie zazdrosna, że Zak wybrał mnie zamiast niej i postanowiła się zemścić. Uciekłam stamtąd i z zawodów, którym mogłam tylko zhańbić siebie i od Hany.
Oczywiście włosów nie udało się uratować, ale może nadal mogłabym coś wymyślić. Lepiej byłoby założyć perukę, żeby nikt nie mógł zobaczyć horroru na mojej głowie. Ale w domu czekała na mnie kolejna porcja koszmaru. Ktoś już wrzucił moje zdjęcia zza kulis do internetu, a pod nimi było już sporo komentarzy ze śmiejącymi się i wymiotującymi emotikonami. Jedna dziewczyna z naszej klasy, o której myślałam, że jest moją przyjaciółką, zrobiła nawet mema. Twoje zdjęcie przed i po przejściu przez śmieci. Były też żarty, czy pracowałam jako strach na wróble, czy strzygę włosy kosiarką. Haha, postanowiłam nie wychodzić z domu, dopóki nie odrosną mi włosy. Siedziałam tam i nienawidziłam siebie. Wszyscy się ze mnie śmiali i dręczyli. Tak jak zrobili z Haną. Kurczę, okazało się, że moja siostra doświadczała tego każdego dnia. Biedna Hanna. Jak silna musiała być, że się nie złamała. Płakałam, ponieważ byłam jedną z tych, którzy znęcali się nad moją siostrą. Pobiegłam do Hany i błagałam ją, żeby mi wybaczyła. Przeprosiła za swój głupi wybuch, ale podziękowałam jej. Dopiero gdy straciłam swoje wspaniałe włosy, zrozumiałam, co czuje moja siostra. Obiecałam Hannie, że pomogę jej stać się piękną. Chodziłyśmy razem na zakupy i pomogłam jej wybrać piękne, nowoczesne ubrania. Nauczyłam ją, jak się malować. Pokazałam jej, że może być absolutnie piękna, ale nie w mój sposób. Hanna była szczęśliwa i po raz pierwszy poczułam, że zrobiłam coś dobrego dla kogoś bliskiego. I to było równie dobre jak wygranie najfajniejszego konkursu piękności. Dodaj polubienie, jeśli podoba Ci się moja historia. Zapisz się do kanału, będzie tu dużo ciekawych rzeczy.